Dzień dobry, witam serdecznie. Studio Regatowe, Regatta SEA Cup, dzień czwarty, ze mną Piotr Starowicz, Heli for You. Piotr, to był bardzo długi, męczący dzień. Powiedz, czy wyszedłeś z tego dnia obronną ręką?
Akurat dzisiaj się udało, gorąco było, mało wiatru. Wiadomo, że żeglarze wolą takie silno wiatrowe dni, ale udało się tam przepłynąć na trzecim miejscu. Nawet nie spodziewaliśmy się, że będzie tak dobrze. Jestem bardzo zadowolony razem z załogą, także super.
Jeżeli już mówimy o załodze, czy mógłbyś powiedzieć, jak ta twoja załoga się sprawuje? Czy ich akcje rosną, czy są na stałym poziomie? Jak to wygląda?
Akcje rosną, w zasadzie większość już była ze mną na regatach, poza jedną osobą. Wszyscy są pilotami, bo nasza załoga to głównie piloci. Jeden jest pilotem Dreamlinera, jeden jakiegoś samolotu, ja helikopter, jeszcze kolega helikopter, także w zasadzie mamy samych pilotów na pokładzie. Rozumiemy się bez słów, korespondencja radiowa nie używamy za bardzo, ale też by poszła jakoś do przodu.
Czyli jeżeli pada hasło, czy mamy pilota na pokładzie, wszyscy się odzywają.
Tak, ja jeden na dodatek jest jeszcze lekarzem, także to jest dobra wiadomość dla tych, którzy jakby potrzebowali pomocy nagłej, szybkiej, no to też oprócz lekarza, domyślam się tutaj regatowego, to jeszcze mamy swojego jednego.
Piotr, jeszcze jedno takie małe pytanie, ponieważ mnie zawsze fascynowało latanie, zawsze uważałem, że żeglarstwo jest jakąś formą nawodnego latania. Jakie widzisz podobieństwa w tym wszystkim?
Podobieństwo w lataniu, a w pływaniu, zresztą to są moje dwie pasje. Połączyłem jedną pasję, czyli latanie z hobby, bo jednocześnie latam również oprócz na helikopterach, gdzie miałem firmę, zajmuję się handlowaniem tym sprzętem, to jeszcze latałem i latam na szybowcach i szybowce są takie najbardziej podobne do pływania żaglówkami. Także to jest wolność, cisza, zakładając, że wieje. <laughs>
Właśnie, do tego wiatru też chciałbym nawiązać. Czy taki handicap w postaci latania na szybowcach pozwala tobie łatwiej zrozumieć to, co się dzieje na pokładzie, z jachtem na wodzie?
Tak, niewątpliwie to pomaga. Jest to tak zwane czucie powietrza przede wszystkim, czucie wiatru. Trzeba wiedzieć, skąd wieje. Zresztą nie tylko na szybowcach, ale nawet latając każdym helikopterem czy samolotem. Trzeba wiedzieć, skąd ten wiatr wieje, bo szczególnie to, jeśli chodzi o start, a najważniejsze przy lądowaniu. Zresztą takim doskonałym przykładem Jak pomaga czucie powietrza i czucie wiatru, jest pewnie znana osoba w światku żeglarskim, ale przede wszystkim szybowcowym, Sebastian Kawa, który ma tam ileś tytułów mistrza świata, a on zaczynał od żeglarstwa i dopóki nie osiągnął 16 lat, to wygrywał wszystkie regaty, jakie były możliwe.
Niesłychane to jest, tak.
Także to na pewno jest ściśle powiązane ze sobą.
Tak, też tak słyszałem, też mam znajomych, którzy gdzieś na tych szybowcach latali, mówili mi właśnie w ten sposób, że to pozwala wyczuć te ciśnienie, pozwala lepiej zrozumieć łódkę. Jeszcze jedno szybkie pytanie. Dzisiaj, w długim wyścigu, tym, który tak naprawdę się tylko nam odbył, byłeś bliżej brzegu czy bardziej w morzu?
Ja wybrałem dzisiaj brzeg, dlatego że wczoraj widziałem, że brzeg bardziej wydał. Myśmy szli drugą stroną. Wczoraj było to inaczej, bo przyszedł wiatr od tyłu pod koniec wyścigu, ale założyłem się od rana, że jak będzie taka sytuacja, że będzie brzeg i otwarte, to wybiorę brzeg. No i tak było. Nie wiem, jak tam chłopcy, którzy na pierwszym, drugim miejscu przypłynęli, czy byli przy brzegu, czy na otwartym, czy bliżej tam morza, ale no, tak się złożyło, że wybraliśmy brzeg i tam żeśmy się halsowali.
Rozumiem, rozumiem. Z tego, co widziałem gdzieś tam w połowie wyścigu tego naszego długiego, wiatr obrócił od strony wody i ten hals, lewy hals stał się jakby no, takim korzystniejszym.
Lepszy, tak. No był taki moment, że nas tam trochę przydusiło, pewnie to zaważyło, ale jakoś tam widziałem, że ci, co szli prawą stroną, wybrnęli obronną ręką i dojechali jakoś tam do mety.
Super. Dziękuję, Piotrze.
Dzięki również i do miłego zobaczenia. Pozdrawiam wszystkich uczestników. Aha, zapomniałem powiedzieć, że jedną z nagród, a już nie wiem dokładnie za co, jest lot helikopterem nad Tatrami. Także zapraszamy wszystkich do wzięcia udziału w konkursie.
Tak.
Nie wiem, czy jest w regulaminie, ale <laughs> dobra.
W regulaminie mamy wszystko. Mało kto czyta regulaminy, to już dzisiaj się też dowiedzieliśmy na porannym briefingu, ale na pewno się to nadgoni.
No i może to akurat będzie ze mną ten lot, bo to jakby moja firma ufundowała, także zapraszam do wzięcia udziału w konkursie i na lot przy jakiejś tam pięknej pogodzie nad Tatrami.
Super. Dziękujemy, Piotrze.
Pozdrawiamy, cześć.
Kolejną osobą w naszym studiu jest Andrzej Radkowski, Alabaster, załoga. Andrzeju, jak dzisiejszy dzień, jak dzisiejszy wyścig? Wiem, że na pewno temperatura była ciężka, ale jak ty dzisiaj zakończyłeś zmagania?
Wspaniały dzień. Wiało na początku trochę więcej. Nasza łódka to jest D4 530 GL, to jest większa łódka, potrzebuje więcej wiatru i dlatego im więcej wiatru, tym lepiej my jedziemy. Dzisiaj drugie miejsce. No, załoga nam się wspaniale spisała, wspaniała impreza, co mogę powiedzieć.
Super.
Także jesteśmy pod wrażeniem.
Bardzo się cieszę. Jeszcze takie małe pytanko ze strony taktycznej, możliwe, może bardziej. Wybrałeś brzeg, czy wybrałeś morze?
Zawsze wybieram morze.
Zawsze wybrałeś morze, tak?
Zawsze wybieram morze, lepsze wiatry były, mniej tłoku, a to jest ważne w żeglarstwie, żeby nie pchać się tam, gdzie wszyscy płyną.
Powiedz mi jeszcze taką sprawę na starcie. Jak podszedłeś do tego elementu wyścigu? Startowałeś bardziej spod komisji, bardziej spod pinu? Jak to wyglądało?
Start jest bardzo ważnym elementem. My startujemy, zawsze się staramy tam, gdzie nie ma dużo łódek, tak? Patrzymy, rozeznajemy sytuację.
Czyli na świeżości, przestrzeni.
Na świeżości, świeży wiatr, przestrzeń, to jest bardzo ważne przy starcie. Szczególnie dla takiej dużej łódki, jak my mamy i 10-osobowej załogi.
10 osób załogi właśnie. Jak się nadzoruje taką ilością załogi? Czy to jest wyzwanie, czy to jednak nie stanowi u Ciebie problemu?
Większość osób już ze mną pływała wcześniej, żadnego problemu nie mamy. Odpowiednie funkcje grotowi, fokowi przydzielone są wcześniej. Każdy wie, co ma robić, każdy ma swoją funkcję, także tutaj wszystkie zmiany, halsy, to jest wszystko już opanowane do perfekcji.
Pięknie, to jest chyba najważniejsza sprawa, żeby podzielić obowiązki, wtedy wiadomo, kto za co odpowiada. W sumie to jeszcze bym zadał Tobie pytanie, jak Ci się podoba tutaj u nas na imprezie, na regatach?
No, impreza wspaniała, wspaniała impreza, wspaniali organizatorzy. Potrafili połączyć kilka aspektów, tak? Żeglarstwo i biznes. Ja uważam, że biznes to jest tak jak ocean, tak? I każdy przedsiębiorca jest po części też żeglarzem i odwrotnie. Inne aspekty, tak? Wspaniała fundacja pomocy dzieciom, którą żeście też tutaj podłączyli pod to.
Mile dobra.
Imprezy, tak, Mile Dobra, później dodatkowe atrakcje, zespoły, to jest ważne. No i wspaniali ludzie, tak? Żeglarze, przedsiębiorcy, wspaniali ludzie, wspaniała impreza, wspaniała zabawa, wspaniały kraj, Chorwacja. Także chcę podziękować organizatorom, jak i też pozdrowić wszystkich uczestników i życzyć wspaniałej zabawy. Jeszcze mamy jeden dzień, zobaczymy, co się będzie działo.
Oczywiście ja też życzę wspaniałej zabawy przede wszystkim i sportowej rywalizacji. Dziękuję ślicznie.
Dziękuję bardzo.
Kolejnym gościem w studio Adam Dziedzic, Lesi Przyjaciele. Adamie, dzisiaj ciężki dzień, długi dzień na wodzie, bez wiatru na początku, ale udało się ten nawigacyjny wyścig zrobić. Powiedz mi, co dzisiaj było ważne, żeby osiągnąć dzisiaj sukces?
No, jak zawsze u nas w załodze najważniejsza jest koncentracja i mobilizacja ekipy. Pogoda niezbyt dobrze tutaj nam się sprawia od strony żeglarskiej. Nie jest zbyt dobra, ale mamy pogodę ducha wszyscy i to jest najważniejsze, a wola walki jest niesamowita. Także cieszymy się również, że udało się wystartować i no, mieliśmy bardzo ładny start. Zresztą przywiązujemy dużą wagę do startu, bo wiemy, że na naszej łódce to jest jedyna szansa. Wystartowaliśmy jako pierwsi i jechaliśmy przez jakiś czas jako pierwsi, ale potem z przyjemnością patrzyliśmy, jak nasi przyjaciele pomalutku, pomalutku zbliżają się i w końcu udało kilku z nich się nam wyprzedzić.
Start mówisz, że jest bardzo ważny. Powiedz mi, Oprócz startu, co jest jeszcze istotnego, żeby wygrać wyścig?
No, dla mnie najważniejsze jest budowanie zespołu i ja w pierwszym dniu całą swoją załogę zapytałem, czy chcemy sportowo podejść do tych regat, czy chcemy pobawić się w prawdziwe regaty. I oczywiście załoga potwierdziła, że tak. Nie wiem, czy niezbyt pochopnie, bo się później okazało, że jednak jest tutaj tak sympatyczne towarzystwo i tak fajni ludzie, że ciężko utrzymać ten reżim sportowy. <laughs> No, ale jakoś dajemy radę. W każdym razie ja starałem się i staram przekazać załodze takie zasady obowiązujące w takich regatach prawdziwych. Tutaj dajemy jako wzór Ocean Race, Volvo Ocean Race, także mamy stanowiska, mamy bowmana, pitmana, mamy trymerów grota, foka, mamy 11 osób na pokładzie. Większość osób już była na regatach, ale traktuje je bardzo rekreacyjnie i turystycznie.
Nawiązałeś do oceanicznych, do wokołoziemskich regat Volvo, a ja nawiążę do dzisiejszego wyścigu. Morze czy brzeg?
No my poszliśmy trochę bardziej w morze, no i dzięki temu jak gdyby nadrobiliśmy chociaż trochę to, co daje nasza łódka, bo ona no, płynie jak płynie, ale poszliśmy w morze, bo wiedzieliśmy, że każdy zwrot na naszym jachcie to jest duża strata.
Rozumiem.
Zrobiliśmy sobie namiar i idealnie po namiarze wyszliśmy tam w tą zatoczkę dosłownie z dokładnością 10 metrów i to był dla nas największy sukces.
I to się nazywa precyzja, Adamie.
<laughs> Tak.
<laughs> To się nazywa precyzja.
No.
A na jakim miejscu skończyliście ten wyścig?
Wyścig skończyliśmy na czwartym chyba miejscu dzisiaj.
Czwarte miejsce.
Tak, chociaż start był super, mieliśmy pierwsze miejsce przez pierwsze pół godziny, no ale potem szło jak szło.
Adam, gratuluję. Czwarte. Niektórzy mówią, że czwarte miejsce jest najgorsze. Ja to dementuję. Czwarte lepsze niż piąte.
<laughs> I z tym się absolutnie zgadzam.
Dziękuję ślicznie.
<laughs> Dzięki bardzo.
Ostatnim gościem dzisiejszego studia jest Artur Bukowski. Witam cię serdecznie.
Dzień dobry.
Arturze, tak jak już z poprzednimi gośćmi tutaj w studiu zadawałem pytanie, tak zadam też tobie. Inne. Mianowicie takie, że ty masz inną załogę. Opowiedz coś na temat tej załogi.
Tak, ja mam inną załogę. Mianowicie moja załoga składa się z czterech pięknych kobiet, bardzo dobrze zorganizowanych, bardzo chętnych do pracy i super ogarniających jacht.
Powiedz mi, jak się zarządza taką załogą? Ty jako jedyny samiec w gronie kobiet, czy to jest jakaś dodatkowa presja?
Nie, absolutnie żadnej presji nie ma. Dziewczyny są mega sympatyczne, bardzo ogarnięte i bardzo zdyscyplinowane, więc absolutnie jeśli chodzi o zarządzanie, nie ma żadnych problemów.
To jest bardzo dobra wiadomość. Jeszcze jedno pytanie, takie już bardziej sportowe. Morze czy ląd?
Zdecydowanie, zdecydowanie morze. Jakby pływam dość dużo w ciągu roku, znam tutejsze tereny i przy dzisiejszym wietrze, no przy brzegu nie było zbyt, <laughs> tak, nie było czym oddychać i to chyba nie był najlepszy pomysł.
Nie było czym oddychać.
Zresztą inne załogi, które wypłynęły w morze, tak samo zakończyły jak my z dobrym wynikiem dzisiejszy start.
Właśnie. I do tego dobrego wyniku jeszcze chciałbym nawiązać. Powiedz, ten dobry wynik to jakie to jest miejsce?
Dobry wynik to w naszym przypadku jest miejsce pierwsze.
Gratulujemy tutaj Arturowi i jego załogantkom, bo ma załogantki, tak, na burcie.
Tak jest, zdecydowanie tak.
Jaki jest plan na jutro? Czy macie jakąś strategię, jakieś tajne chwyty?
Nie, nie mamy planu. Hasło dziewczyn, wszystko robimy na lajcie, więc tak samo do jutrzejszego wyścigu podchodzimy na lajcie, bezstresowo, ale na pewno z pewną koncepcją płynięcia. No i generalnie tyle, nie? Koncepcja to jest istota tematu.
Ja tylko powiem, gratuluję i dzisiejszego wyniku i gratuluję również doboru załogi.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy ślicznie, żegnamy się z dzisiejszym biurem, widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia.